Widzisz mnie czy kota? A kota białego czy czarnego? Zobaczmy, czy uda mi się choć trochę wpłynąć na Twoje myślenie. Przeczytaj proszę znaki zapisane w pierwszym rzędzie, a teraz znaki zapisane w rzędzie drugim. Prawdopodobnie w pierwszym rzędzie przeczytałeś A, B, C, a w drugim rzędzie dwanaście, trzynaście, czternaście. Choć powiem Ci tak naprawdę, że w pierwszym rzędzie zapisałam w środku trzynastkę, a w drugim rzędzie zapisałam w środku literkę B. Oczywiście wszystko jest tu poprawnie. Mózg odczytuje tą, ten znak jak B, ponieważ widzi skrajne A i C, choć jest tu liczba trzynaście. I w drugim rzędzie podobnie nasz mózg odczytuje tą, ten zapis jako liczbę trzynaście, ponieważ skrajnie widzi dwanaście i czternaście, a tak naprawdę chodziło tu o zapisanie litery B. A teraz zobaczmy. Zapiszę Ci taki ciąg liczb trzy, sześć, dziewięć, dwanaście. Pomyśl, czy potrafisz podać mi liczbę następną? Jestem przekonana, że tak. Z pewnością odkryłeś, że jest to liczba piętnaście, ponieważ cały czas dodajemy tu do poprzedniej trzy. A teraz wrzucę Ci liczby dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści i zapytam Cię o kolejną. Z pewnością po krótkiej chwili powiesz mi, że jest tu osiemdziesiąt. Dlaczego? Ponieważ każda następna powstaje przez przemnożenie poprzedniej przez dwa. No to zastanów się, jaki będzie sposób na następujący kod. cztery, dwa, jeden, osiem, pięć. Czy potrafisz podać liczbę następną? Dałabym Ci tu więcej czasu, ale chodzi o krótką formę, więc moi drodzy, tu na przykład kolejną może być siedem. Dlaczego? Dlatego, że te właśnie liczby zapisane są w kolejności nazewnictwa alfabetycznego. I prawdopodobnie nie udało Ci się tego znaleźć, tego sposobu, ponieważ w tych dwóch przypadkach ustawiłam Twój mózg na myślenie i szukanie czegoś w liczbach. Pamiętaj, że na matmie i nie tylko możesz rozwiązywać każde zadanie na wiele sposobów, jeśli te sposoby są logiczne. Trudne to? Bardzo trudne?